Siema, witajcie w kolejnym odcinku serii Automotive. I jak już widzicie, jeżeli pojawia się T E C i jeżeli pojawia się wskazanie drogomierza, no to będzie prawdopodobnie serwis olejowy. Tak, w Berlingo, no po prawie dwunastu tysiącach kilometrów, bo ostatni raz był wymieniany olej przy trzystu czterdziestu sześciu tysiącach czterystu dwóch kilometrach, tak jak sobie zrobiłem screena z YouTube'a. No i teraz jest trzysta pięćdziesiąt osiem tysięcy, więc hmm, jedenaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt pięć zrobione. Cóż, wypadałoby zrobić serwis. A taka jedna ważna uwaga, to jest przebieg w ciągu trzech miesięcy, z czego przez miesiąc ponad nie jeździłem tym pojazdem, więc domyślcie się, e, jak dużo ten pojazd jeździ i że są to raczej e, przebiegi mimo wszystko no, w trasie. Dobra, zobaczmy, jak ładnie odpali, czy będzie słychać rozrząd, czy się zapowietrzył.
The battery is low. Please connect to the car charger.
O, nawet kurczę, jak na lekko zapowietrzone Berlingo nie jest źle. No i rozrządu nie było słychać. A dlaczego? Słuchajcie, między innymi dlatego, że właśnie w poprzedniej wymianie oleju był zalany jeszcze Oil Booster z T E C-a. I faktycznie jakieś tam mm, jego skutki są, ale o tym może za chwilkę. Tymczasem trzeba się przejechać, trzeba troszeczkę nagrzać ten olej, żeby łatwiej ściekł, no i oczywiście, żeby można było prawidłowo go wypłukać płukanką. Także widzimy się za chwilkę, magia YouTube'a. Trzy minuty do Eski, wyjazd z Lubina. I zobaczcie, już jest praktycznie nagrzany H D I, także jeszcze przejedziemy się Eską. To jest plus posiadania drogi szybkiego ruchu pod nosem. Możemy sobie wyjechać i tempomacik i ładnie nam się nagrzeje i olej, i płyn. Ale zaraz już zjeżdżamy. Będziemy bawić się w serwis olejowy. I okej, silnik nam się rozgrzał, więc można zalać płukaneczkę. Zgasimy go i lecimy zalewać. Otwieramy maseczkę. Tak, wiem, w dalszym ciągu nie zrobiłem odmy. Wiem o tym. Zrobię ją, obiecuję. Może nie dzisiaj, może nie w tym tygodniu i raczej nie w tym roku. Już mamy grudzień. A, to najbardziej uwielbiam otwieranie tych butileczek. I cyk, wlewamy teka.
Kurde, jakie to czyściutkie. Pamiętam, przy pierwszej płukance tak czysto nie było. Zdecydowanie. Dobra, niech to se zleci. Ostatki. Patrzcie, jak czyściutko, ładnie wygląda. Mm. Całkiem fajnie. Zakręcamy korek. Ciekawe, jak ładnie nam odpali. Myślę się, że w ogóle ładnie nie będzie. Znając życie i odpały tego wozu.
The battery is low. Please connect to the car charger.
No, w miarę, w miarę. Zobaczmy, jak będzie chodzić. No i jest godzina trzynasta trzydzieści dwa, więc widzimy się za piętnaście minut. Dobra, płukaneczka już się zrobiła, czterdzieści dziewięć po. Jeszcze akurat sześćset metrów zrobione. Lekko więcej obrotów było, ale to nie zaszkodzi. No to co, spuszczamy olej. Dobra, wyjazd z dolotem. Jak pięknie wszystko upaćkane od odmy. Choć i tak było brejkiem już psiknięte. Standardowe dwadzieścia siedem. Nasadeczka. Długa przedłużka. Zmieści się tu menda? Musi. No i odkręcamy. O, trochę się zwulkanizowała. Dobra, odkręcę to może bez wizji. No to jeszcze spuścimy sobie olej. O. Poluzowane. Delikatnie poluzować, żeby zaraz można było sobie spuścić. Nawet jak wpadnie tutaj, to nie będzie szkoda i zaraz sobie magnesem wyłowię. Już się po prostu nie chcę z tym bawić, szczerze powiedziawszy. Niech leci. Dobra, olej mam nadzieję, że już sobie cały zleciał. Niestety, ale musiałem gdzieś tam wyjechać, więc z pół godzinki mnie nie było. No, Filtr nie wygląda, żeby były jakieś opiłki. Jak widać, był man i man będzie. No to co, bierzemy się za dalsze kroki wymiany. Dobra, olej zlany, filterek przygotowany, nowy świeży man. Uszczelka założona, przesmarowana, tutaj wyczyszczone, więc możemy umieścić filterek oleju na swoim miejscu. Staramy się trafić w tą dziurkę, ale jeżeli nie trafimy nawet, to ona, jak wiadomo, ten cynzelek bardzo fajnie nam wejdzie podczas wkręcania. Jest tak zrobione, że przy wkręcaniu akurat nam się pięknie zatrzaśnie. Dokręcono standardowo na dwadzieścia pięć niuta, plus minus. Ładnie nam doszła obudowa filtra. Zaraz sobie jeszcze ją wyczyścimy. Będziemy mogli wkręcić śrubę od spustu oleju i wlać nowy olej. Nowa podkładeczka gotowa. Już sobie ją zakładamy i razem z śrubą wkręcamy do michy. O, jeszcze coś delikatnie tam skapuje, ale to już pojedyncze kropelki. Trzeba będzie sprzątać podłogę zaraz w garażu, cholera. Nie lubię, ale jak trzeba, to trzeba. A, nienawidzę lewą ręką robić takich rzeczy. Jestem akurat praworęczny. Dobra, grzechotka i dokręcamy. Jeszcze dokręćmy plus minus dwadzieścia niuta. No i jest ok. Oczyszczone, można zalewać olej. Dobra, ale zanim jeszcze olej, no to pora na Oil Booster z Teka. Słuchajcie, dlaczego? Hmm, już Wam mówię. Rok temu dostałem od rzeźbiarza na targach w Poznaniu akurat zestaw taki startowy z Teka na próbę. Teka jako płukankę już wtedy stosowałem parę razy, więc miałem jakieś tam doświadczenie, powiedzmy. Ale nie miałem doświadczenia, jeżeli chodzi o dodatki z Teka, w sensie właśnie Oil Boostera. No i jednak postanowiłem, że nic mi nie zaszkodzi akurat raczej w tym silniku, więc spróbujmy. Wlałem przy poprzedniej wymianie dwanaście tysięcy kilometrów temu. Hmm. Efekt od razu był e, widoczny, a nawet nie tyle widoczny, co słyszalny, bo mm, pierwsze co, przy pierwszym odpaleniu, jak już to się rozprowadziło po jakimś czasie, było dużo, dużo, dużo e, ciszej słychać e, napinacz od łańcucha, czyli jednak coś to dało. Dobra, niech się ten tek wlewa.
No i tak, generalnie nawet pod koniec tego interwału, tych dwunastu tysięcy, jak teraz było zrobione, dużo ciszej pracował ten silnik, nie było tego charakterystycznego klekotania. Jeżeli chodzi o ubytki oleju, no nie bierze oleju za bardzo, tyle co tą odmą wylatuje, ale to nie jest wbrew pozorom tak bardzo zauważalne. Eee, czy jest przyrost mocy, momentu? Nie sądzę, nie zauważyłem. Jeżeli chodzi o spalanie, e, może coś tam spadło w granicach błędu statystycznego, szczerze powiedziawszy. E, nie wiem, trudno mi powiedzieć, e, może jakieś tam faktycznie spadło, ale głównie ta kultura pracy silnika zaczęła być po prostu inna, zaczął pracować ciszej, a to jest wielki plus w przypadku tego auta. No dobra, niech to sobie zleci, zaraz zalejemy oleum. I przyszła pora na olej, tym razem znowu będzie to Motul osiemset XClean E F E. Ach, uwielbiam wyrywać te zabezpieczenia z nich. Nie da się tego zrobić jedną ręką. Weźcie kur... to w końcu zmieńcie tak, żeby dało się to zrobić jedną ręką. Niestety, wszyscy producenci mają z tym problem. Trzeba użyć obu rąk i... Ach. Dobra, odkręcone. Jeszcze oczywiście druga zawleczka. Też pewnikiem nie będzie chciała wyjść tak o. No bo dlaczego by nie? Szlak mnie trafi kiedyś z tymi olejami. Naprawdę. Chyba pora przerzucić się na beczkę. Dobra, wytargane zabezpieczenie, więc można lać trzy przecinek cztery litra. trzysta siedemdziesiąt pięć mililitrów tego boostera weszło, więc dobra, zalewamy. Może się uda nie rozlać. Olej zalany, bagnecik czysty, wyczyszczony pięknie. Zobaczmy, ile jeszcze trzeba dolać, czy w ogóle trzeba coś dolać. No, wygląda na to, że nie trzeba będzie. Także sobie odpalimy na sekundę i sprawdzimy jeszcze raz. Dobra, zobaczmy jeszcze, jak gałgan odpali. Kluczyk jest. Teoretycznie trzy tysiące kilometrów przed interwałem. Nabiło filtr, ok. Dobra, zaraz sobie zobaczymy, ile oleju ewentualnie dodać. Oczywiście jeszcze trzeba wykasować inspekcję, więc naciskamy przycisk, przekręcamy zapłon, czekamy, aż wejdzie na zero.
I już powinno być ok. Teraz przy przekręceniu nie powinno być już dokładnie. Mam piętnaście tysięcy do następnej wymiany oleju, czyli w przeciągu dwunastu tysięcy kilometrów następna wymiana. No to co? Trzeba sprawdzić jeszcze, jak tam stan oleju. Bagnet wyczyszczony, więc wkładamy go i sprawdzamy, ile jest oleju. Jak już nabiło olej do filtra. O, jest, jest dobrze. Jest między połową a dwie trzecie, więc jak najbardziej ok. W domu trzeba będzie dolać jeszcze ewentualnie setkę. Dobra, to by było na tyle. Trzeba teraz posprzątać wszystkie manele i zobaczymy, czy dalej będzie tak fajnie się zachowywać na tej mieszance Motula z Oil Boosterem z Teka. Miejmy nadzieję, że tak. Nie zaszkodziło mu przez te dwanaście tysięcy, troszkę poprawiło, więc jak najbardziej jestem na tak. Polecam. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych seriach tutorialowo-motoryzacyjnych. Hej!